Ta hala to jest zespół dziesięciu bioreaktorów, do których materiał po pierwszej fazie kompostowania trafia, tak aby wyeliminować ewentualną emisyjność, odorowość, która mogła być, mogła występować w czasie dojrzewania materiału na tym placu, na którym teraz stoimy.
Element, który bardzo zwracał uwagę mieszkańców, to były pryzmy odpadów, które znajdowały się na zewnątrz instalacji, na zewnątrz budynków, na wolnym powietrzu. To budziło taki pewien niepokój mieszkańców i oni twierdzili, że to jest, to jest źródło, ewentualne źródło tych uciążliwości. Biorąc sobie to do serca i biorąc pod uwagę ich również punkt zapatrywania, doszliśmy do wniosku i podjęliśmy decyzję o pójścia krok dalej, czyli dokonania kolejnych inwestycji hermetyzujących cały proces przetwarzania odpadów zmieszanych. I temu służy ta nasza obecna inwestycja, którą Państwu w dniu dzisiejszym zaprezentowaliśmy.
Najważniejsze dla mieszkańców Milowic czy Dąbrówki Małej jest fetor, czyli uciążliwość, z którą spotykają się co któryś dzień. Czy hala sprawi, że ta uciążliwość zapachowa będzie mniejsza?
Tak, ponieważ to nie tylko hala, ale jakby cały, cały zestaw wykonanych inwestycji powoduje, że wyeliminowano wszystkie źródła uciążliwości.
Czy może pan jednoznacznie powiedzieć, że te uciążliwości zapachowe, które przede wszystkim czuć wieczorem, nie pochodzą z zakładu M P G K?
No tak, jak tutaj stoimy, odbywa się normalny proces, normalnie pracuje zakład, tak? I możemy sami stwierdzić, czy, czy te uciążliwości pochodzą z tego zakładu, czy nie. Pani ma swój nos, ja mam swój nos, nic nie czujemy, prawda?
A jakie inne zakłady mogą wydzielać fetor? Państwo też badają tą sprawę.
No oczywiście, że, oczywiście, że badamy, monitorujemy, tak i w godzinach nocnych, wieczornych, sami chcemy poznać te okolice. Natomiast no, my nie jesteśmy instytucją, jednostką, która jest do wskazywania tych, ty, tych miejsc. Sam wielokrotnie jeździłem w godzinach nocnych od Burowca poprzez tutaj Strzelce Bytomskie, Siemianowice, Sosnowiec. Mam pewne wskazania, ale mówię, ja nie jestem osobą, która, która jest władna, aby to wskazywać. Jesteśmy skłonni współuczestniczyć pod auspicjami odpowiednich instytucji w takich, w takich, w takiej penetracji rynku, w takim monitor, monitoringu rynku. Zapraszamy wszystkich tutaj do, do, do odwiedzenia nas o każdej porze, też drzwi są otwarte. Także jest, mówię, jesteśmy, chcemy być transparentni.